Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. <clears throat> A ja dziś przygotowałam takie zdrapki. Mam krzyżówkę za 3 zł, za piątkę Crazy 8 i krzyżówkę. Sherry 77 za dyszkę i skusiłam się na gwiezdną kasę jeszcze. Więc troszkę dłuższe drapanie, trochę krótsze, takie różne. A zaczynam od krzyżówki z numerem 55. No i tutaj literka M i A jako pierwsza. M i A. O, i mamy już pierwsze słowo. Mama. Ok. Dobra, to tyle. R i O. R, O, O, O. Tutaj, tu, tu. O, R, O. No i to wydaje mi się, że tyle. U i E. Tutaj E, E, E i U. I tu jest jeszcze S i L. Tutaj S I L. Coś jeszcze? Chyba wszystko. No to B i H. B i H. B jest. Nie widzę H. Dobra, P Z. Ale mi tam krzyczą na dole. P Z. A H było tutaj. Widzicie? Dobra, teraz P nie mogę znaleźć. Tu jest jeszcze Z. Y i T. Są tutaj, tu jest Y, T. T i J. No tak ładnie się zaczęło. D i J, D. SAD, czyli jest drugie. No i co? Dajcie F. Jest G. Tutaj N nie było. I teraz I. Ale niestety tutaj nic nie daje. No patrzcie. Fajnie tak było. Dobra. Nie ma to nie. Kolejna Crazy 8, numer 27. Już troszkę oddalę. No i szukam ósemek. A tu mam, o jest ósemka, jest 1, 8, 9, 6, 3. Czarna ósemka, ale daje przypisaną wygraną. Dobra. I tu więcej nie ma. Wpada piątka, czyli nie będzie zera. A może krzyżówka za chwilę. Zróbmy sobie Sherry 777 z numerem 15.
No i szukam siódemek oczywiście. Gra pierwsza, druga nic, trzecia nic. No i gra siódma. Nie ma siódemki. Gra ósma nie ma. Tu też nie. Nie ma. 13. gra nie ma. I gra 14 nie ma. No to tylko zdrapka zabłysła. Na premierze pewnie 29. A teraz już same pustaki. K i E. W bonusie mam Medyna, więc literka E wpada. E i K na tej tyle. E i E. Tutaj. Czy gdzieś K? Wszystko. F, X, H i A zrobimy. Tu F, A, A. No dobrze, tak zerknę jeszcze, ale nie widzę więcej. A na drugiej F, F, A, A i A, H. Tutaj, tu, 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 tu. No na razie więcej nie widzę. Dalej B i J. Nie chcę też za długo przeciągać. B i J. Tu jest B, J i B. Tu mam jeszcze litera W i G. Tworzy się słowo Ewa. To jest pierwsze. I na tej W i G tutaj. Ok. O i N. N do bonusu. To nie, to jest D. Tu jest jeszcze N. Dobra, a na tej O, O, N, O, O. Tutaj, tu i tu.
Dobra. I, V, D. Teraz jest D. Dobra. Tutaj gad to jest to drugie. I, I, D, I. A na tej L nie było. Tutaj, tu, D, I, I i tu. To tyle. Teraz litera R i M. M jest. Mamy trzecie słowo. Jest Marek. R i M. Tu jest jeszcze R. <clears throat> No i tu Igor. Tu pierwsze. Right jest drugie. R, R. Tu było jeszcze A. S nie było, P, U też nie było. Dobra, ostatnia literka to Y. Mamy bonus. Medyna utworzyło się w bonusie. Y tutaj i tu. Tu było jeszcze I. Na tej stronie Y, Y. No dobra, wydaje mi się, że to tyle. A nie, słuchajcie, było N, więc tutaj wchodzi noga i dynamo. I dynamo, czyli 4 są, czyli tu by było 10 zł. Tutaj 5 i w bonusie 5. 20 zł na tej krzyżówce. Tak jest. PP 20 zł. No dobra. I ostatnia gwiezdna kasa, a tu mam z numerem 13. No i co? Podkowa, serce bądź napis. A ja mam parasol, śliwka, łódź, kompas, kask i kwiat. Może przybliżę troszkę. Dalej cytryna, burger, diament, kawa, zegar, pik, naszyjnik, trefl, mikrofon i jabłko, ciastka, gitara, okulary, piesek, maska, luneta, karo, klaps.
A ostatnia szansa. Balon, szalik, zamek, pszczoła, kolczyki i palma. A w bonusie mam księżyc. No i niestety. Skusiłam się na tą zdrapkę, ale niestety nie ma nic. Więc te trzy dziś przegrane. Skończyła się passa, więc teraz zabierają 20 zł na małej krzyżówce i 5 zł mam w Crazy 8, więc 25 zł na 53. Mniejsza połowa. No ale i takie są odcinki. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!